Witajcie, kochane dzieciaki, ale się cieszę, że zaczynamy dzisiaj projekt Moja Biblia. Tu, du, du, tu, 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 du, du. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Jakie są zadania naszego projektu? Po pierwsze, znaleźć swoją Biblię, gdzie ona jest w domu. To jest moja Biblia. Po drugie, jak będziemy sobie tak szli w naszych programach, poznawali Słowo, czytali je i rozważali, to ważne jest, żebyśmy się dowiedzieli, co tutaj w ogóle jest. Myślę, że wiele dzieci nie zaglądało jeszcze do Biblii, więc będziemy razem to robili. I dzisiaj rozpoczniemy od tego, że są cztery Ewangelie. Pierwsza Ewangelia według świętego Mateusza. Druga Ewangelia według świętego Marka. Trzecia Ewangelia według świętego Łukasza i czwarta Ewangelia według świętego Jana. Dzisiaj przeczytam fragment z Ewangelii numer cztery. Spróbujcie sobie przypomnieć, kto napisał czwartą Ewangelię. Posłuchajcie. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską. Przyszli Żydzi do Jana i pytają, kim jesteś? Jakie jest twoje świadectwo? Co to w ogóle jest świadectwo? Okazuje się, że możemy świadectwo dać na dwa sposoby. Po pierwsze, powiemy, kim jesteśmy. Na przykład ja mogę powiedzieć, jestem Inga, spotkałam w moim życiu Pana Jezusa. Bardzo Go kocham. Rozmawiam z Nim, modlę się, uczę się od Niego, jak żyć. I jest też drugi sposób świadectwa. Pomyślcie o tym, czy nie spotkaliście kiedyś jakiegoś wspaniałego księdza, albo bardzo dobrej, uśmiechniętej siostry zakonnej, albo fantastycznej, miłej i dobrej pani w szkole.
Albo po prostu mama i tata są wspaniałymi ludźmi. Drugi sposób dawania świadectwa jest wtedy, kiedy ktoś na nas patrzy i myśli sobie, skąd ty to masz, że się ciągle uśmiechasz? Albo jak ty to robisz, że nikomu nie dokuczasz? I wtedy możemy naszym czynem, naszym zachowaniem dawać świadectwo. Ja dlatego nie dokuczam, dlatego nie kłamię, że tego uczy mnie Pan Jezus. I dzisiaj chcę się razem z wami pomodlić o to, abyśmy umieli dawać właśnie świadectwo o Panu Jezusie na dwa sposoby. Po pierwsze, jak ktoś nas zapyta, abyśmy zawsze odważnie powiedzieli, ja kocham Pana Jezusa i wierzę w Niego. A po drugie, żebyśmy tak żyli, że ktoś nas w końcu zapyta, czemu ty nie oszukujesz w szkole? Czemu ty nie dokuczasz? Nasze życie pokazuje, że należymy do Pana Jezusa. Pomódlmy się o to i poprośmy Matkę Bożą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Mocno Was ściskam, przytulam moją Biblię, Wy swoją też przytulajcie i często ją otwierajcie. I zadanie w komentarzu napiszcie, z jakiej Ewangelii był dzisiaj fragment. Przypomnę, to była czwarta, ostatnia Ewangelia. Według świętego mm, mm. Napiszcie. Do zobaczenia.